Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dostaję bardzo dużo zapytań odnośnie filtra paliwa, tak? Co to jest za filtr paliwa, od czego to jest i tak dalej. Tutaj, tak jak widać, jest też pompka. To jest chyba pompka mniejsza, większa. Natomiast chcę dzisiaj nagrać film, pokazać, powiedzieć odnośnie od czego to jest filtr. To jest pierwsza sprawa i druga sprawa, jaki olej polecam do tego silnika. Więc na wstępie, gdyby ktoś nie wiedział, jest to S301D, siedmiokonny, 7 koni to on miał pewnie jak był nowy, teraz nie wiem ile ma, ale mniejsze, większe. U mnie się sprawuje bardzo dobrze, może być nawet minus 10 i on bez problemu odpala. Jak będziecie chcieli taki film w takich niskich temperaturach, jak on odpala, to wam nagram, tak? Napiszcie w komentarzach, Adamo nagraj, jak przyjdą troszkę większe mrozy. Ok, dobra, no to wracamy do tematu filtra. Czyli filtr, obudowa filtra jest od, pewnie nie tylko od, ale od modelu samochodu Mazda 6 i tam były silniki dwulitrowe dieslowskie, albo od Toyoty z silnikiem dwulitrowym. Też były takie. On tutaj ma jeden czujnik, jest tutaj. Oczywiście tutaj nie trzeba mi żadnych czujników, tak? Ale chcę wam pokazać, że jak będziecie sobie szukali, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tu jest jeden czujnik, a pod spodem jest drugi. Ten to jest czujnik wody prawdopodobnie. Także tak to wygląda. Bardzo fajny filtr. Nie jest tani, bo sam filtr kosztuje około 45 zł. Także, ale to się nie wymienia co roku. Tak jak ja tutaj od czasu do czasu coś tym swoim traktorkiem robię, to raz na 3 lata jak wymienię, <clears throat> bo on przerobi, nie wiem, 10 litrów ropy, oleju napędowego, a może i nie przerobi, w zupełności wystarczy, tak? Także teraz już wiecie, chcę tu pokazać wam dokładnie, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Tutaj jest, widzicie, mocowanie jedno i drugie. A zostało tak przykręcone na jednej śrubie, trzyma, nic się nie dzieje, tak?
Ok, czyli temat filtra mamy załatwiony. Następna sprawa to jest temat oleju. Słuchajcie, ja tutaj leję Superol, tak? Tak jest podane w dokumentacji. Ja mam dokumentację, pełną dokumentację mam do silników Andorii. Czy to będzie 15, 12 czy 18. Także wszędzie jest podany Superol, tak? Ja wiem, że teraz na rynku są dużo lepsze tak jakby oleje, natomiast no, on pracuje już kupę lat, cały czas na tym samym oleju, nie ma problemu z odpalaniem, więc po prostu tego nie zmieniam, tak? Jeśli silnik by był po remoncie, tyle co by był po remoncie, to można by było mu hipolu podać, a później przerzucić go na Superol, ale to jest moje zdanie, tak? Ja póki co nie zamierzam tutaj robić remontu tego silnika, bo nie widzę takiej potrzeby. Nie jest to demon mocy i demon prędkości, ale w zupełności na moje potrzeby wystarcza. Dzisiaj wyciągnąłem ten traktorek, dlatego że czas tak jakby jakieś prace jesienne wykonać typu orka, tak? Także dlatego dzisiaj będzie troszkę pracował. Za chwilę pokażę Wam jeszcze jeden silniczek, bo mam też dwunastkę i ja z myślą byłem, że ten silniczek zdejmę, a sobie założę tutaj dwunastkę, nie? Jest troszeczkę silniejszy i tak dalej, natomiast na moje potrzeby w zupełności ten wystarcza. Natomiast dwunastka, no trzeba ją zalać wodą, załóżmy, no w lato nie ma problemu, bo się wody naleje i całe lato ta woda może być, ale na przykład w zimie, jak ja sobie wyciągam traktorek do odśnieżania, no to trzeba było zalewać tą wodę, spuszczać tą wodę i tak dalej. A tutaj w tym nie ma problemu, tak? On jest powietrzem chłodzony, nie muszę się nosić z wodą, chlapać i tak dalej, tak? Także póki co nie wymieniam tego silniczka, aczkolwiek za chwilę Wam pokażę. No to zapraszam.
No i tutaj jest ta dwunastka, no tylko tyle wam mogę pokazać. Nie wiem, może u mnie na kanale jest jakiś film w tym temacie, w temacie tej dwunastki. Gdybyście ją chcieli w całości zobaczyć, to po prostu z drugiego swojego kanału ściągnę sobie film i dorzucę do kanału, na którym zostanie udostępniony ten film. Ja ten silniczek kupiłem za dosłownie parę złotych. Nie wiem, to było chyba 500 złotych. On po prostu nie odpalał ten silnik, bo był zapowietrzony, tak? Natomiast ja go po części rozbierałem, bo chciałem zweryfikować, w jakiej on jest kondycji. I to jest silnik po remoncie, tak? Jest silnik po remoncie, także bardzo fajny silniczek, tak? Ok, wrócimy do traktorka. Także tak jak widzicie, <clears throat> można by było tamten silnik wrzucić tutaj, ale jeszcze wam powiem, w czym rzecz jest. To jest taki mały, jak widzicie, zgrabny traktorek. On jest na podzespołach żukowskich, skrzynia żukowska, most żukowski skracany. Także króciutki, zwinny, bardzo dobry na takie jakby moje prace. Natomiast tamtą dwunastkę trzymam też między innymi może dlatego, że mam taki plan, może kiedyś kupię jakiegoś S-a bez silnika, tylko chodzi mi o to, żeby był na podzespołach starowskich. Most starowski, skrzynia starowska albo skrzynia z gaza, czy most gazowski. Tylko że most gaza chyba był taki sam jak i starowski, jak żukowski. Wolałbym, żeby to było, wiecie, mocne, po prostu mocne, żeby to było, bo chciałbym też zrobić sobie hydraulikę, ewentualnie żeby była już hydraulika, bo tutaj mam podnośnik, ale mam ręczny podnośnik, tak, do moich urządzeń ogrodniczych typu pług i tak dalej, tak. Także tak to po części wygląda. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wasze pytania. Będzie teraz film. Słuchajcie, jeśli byście chcieli dokładnie się zapoznać z tym traktorkiem, na moim kanale jest dwa filmy, <clears throat> gdzie bardzo dokładnie to wszystko opowiadam o tym, w jakim stanie ja kiedyś go kupiłem i tak dalej, także warto zobaczyć, tak?
Bo to już jest historia. Dzisiaj młodzi ludzie, nie będę generalizował, ale większość młodych ludzi i nie tylko, to takie urządzenia oddają na złom. Natomiast ja z mojej obserwacji widzę, nawet z obserwacji kanału mojego odnośnie tego traktorka, że budzi wiele pozytywnych emocji u ludzi, bo jeździłem u dziadka, bo wujek miał i tak dalej. Także jak ja to mówię, kupę złomu to jest, ale to jest taka nasza motoryzacja, od tego się wszystko zaczynało, tak? Ktoś czego miał, to robił, spawał, urwało się, to spawywał mocniejsze i dalej jeździł. I to pracowało naprawdę w bardzo ciężkich warunkach i nie było z tym żadnego problemu. <clears throat> Silnik, czy to będzie siódemeczka, czy dwunastka, czy piętnastka, między dwunastką a piętnastką to jest praktycznie żadna różnica. To jest wszystko to samo. Czy osiemnastka, no to jest remont się robi praktycznie no bez żadnej tam większej tak jakby wiedzy, czy takiego bardziej wiedzy takiej technologicznej, tak jakby, tak? Nie ma tu najmniejszego problemu, aczkolwiek remont takiego silnika jest dość drogi, bo załóżmy do tej siódemki dzisiaj kupić wał, cylinder, tłok i tak dalej, no to kosztuje około tam 2000 złotych, tak? Czy może nawet i więcej. To nie jest tanie. Ale wiecie co, tutaj akurat nie mam tabliczek znamionowych. Ten silnik jest może z 76, może 80 rocznika. No i on sobie tutaj gdacze. Ale jak chcecie się więcej dowiedzieć, tak jak mówiłem, zapraszam na mój kanał. Jest dwa filmy i szczegółowo o tym mówię, tak? Również zapraszam na inne playlisty odnośnie pompy ciepła, fotowoltaiki, instalacji off-grid, magazynów energii i różnych, różnych innych tematów. Pozdrawiam serdecznie, cześć.